Dzień dobry, witam serdecznie. Muszę wam powiedzieć, że dawno nic mnie tak nie zgrzało jak sytuacja, która toczy się od kilku dni. Część z was prawdopodobnie już przeczytała, część pewnie niestety widziała nagranie z sytuacji, w trakcie której dwójka nastolatków z Podlasia, 15-latka i 17-latek, znęcają się nad psem. Ja jak zobaczyłem, jak bardzo wczoraj Różal zagotował się w związku z tym tematem, to wiedziałem, że jest naprawdę grubo, bo to jest człowiek, który w codziennym życiu jest ogólnie spokojny, jego jest ciężko wyprowadzić z równowagi, a jak już go coś wyprowadza z równowagi, no to jest naprawdę mocne i nie myliłem się, bo w obliczu takich nagrań ciężko być powściągliwym. W skrócie, pies przez tych małoletnich patusów był kopany, bity, dźgany widłami. Jakimś cudem na całe szczęście przeżył, natomiast ja nie będę wam dodawał tutaj filmiku z tego zajścia, bo jeżeli jeszcze tego nie widzieliście, to naprawdę nie chcecie tego oglądać. I to biedne psisko na pewnym etapie jest już tak skatowane, że leży i się nie rusza, na co nasza 15-letnia gwiazda wali hasło: oj, oj, kurwa, zdech, jebany, ha, ha, ha. Ja nie wiem, czy patologia to jest adekwatne określenie, bo jak widzę coś takiego, to znalazłbym przynajmniej 30 innych słów dla opisania takiego gówna w czerepie. Tak czy siak dwójka tych odklejeńców nagrała wszystko telefonem. 17-latka policja wzięła do aresztu, natomiast 15-latka będzie szła trybem przez sąd rodzinny. Ale jak się domyślacie, w naszym kraju bardzo prawdopodobne jest, że kara niestety nie będzie adekwatna do tego, co się wydarzyło. A, bo są młodzi, bo nie wiedzieli, co robią, a bo to tylko pies. To... Jak słyszę pierdolamento o tym, że po prostu popełnili błąd, bo młodość rządzi się swoimi prawami. Serio? Popełnili błąd? Człowieku, w takim wieku błąd to ty możesz kurwa popełnić na klasówce z matematyki. A nie jak bierzesz widły i przy akompaniamencie takich haseł robisz coś takiego. To jest pełna, stuprocentowa świadomość tego, co robisz. To nie są dzieci, które jutro będą miały pierwszą komunię. Co to jest w ogóle za gadka, że internauci, mówiąc o tym, co się stało, ściągają na nastolatków ogrom negatywnych komentarzy? Ty no zaraz, zaraz. A czy to przypadkiem nie jest tak, że przez numer, który zrobili, oni sami to na siebie ściągnęli? Nie, to jest wina internautów? Do czego doszło? W jakich my czasach żyjemy? Że ktoś tworzy sytuację wykraczającą, nie mieszczącą się w żadnych normach. Wykraczającą poza wszelkie granice. Na przykład znęca się dla zabawy nad psem i to nagrywa.
I ty nie możesz mu nic powiedzieć ani napisać, bo uwaga, bo będzie mu przykro z powodu twojego komentarza w internecie. Nie no, to jest chyba kurwa jakiś żart. Nie ma i nie będzie tolerancji dla takich sytuacji i bardzo dobrze, że jest internet, bo przynajmniej w internecie można pokazać i piętnować takie zachowania. I przynajmniej z tej strony stwarzana jest presja, która bardzo jest potrzebna w takich momentach. Jak ustaliło Polskie Radio, oprawcy to rodzeństwo. Natomiast jak możemy przeczytać na przykład na Spiderswebie, nie tylko profile nastolatków zaczęły krążyć po sieci, okazało się bowiem, że ich rodzina zorganizowała internetową zrzutkę na spalony w pożarze dom. Zrzutka ta została teraz zamknięta przez serwis i faktycznie zrzutek na taki spalony dom w tamtym rejonie no było kilka na różnych portalach i faktycznie jedna z nich została zamknięta i możemy tam spotkać takie oto oświadczenie. W związku z powyższym jest to bardzo przykre, ale niestety prawdopodobne, iż obcy, czy też znający tę rodzinę ludzie wpłacali im pieniądze, żeby im pomóc, a tymczasem członkowie tej rodziny pokazali im w zamian za to, jak wielkie serce potrafią okazać zwierzętom. Nasuwa się w tym momencie też jedno bardzo ważne pytanie. Po co coś takiego nagrywać? No bo po co coś takiego w ogóle robić? To jest jakaś abstrakcja i pytanie numer jeden. Ale kto normalny robi i nagrywa takie rzeczy? I widzisz. I tutaj trafiamy w sedno sprawy. Otóż prawda jest taka, że dzisiaj ludzie, którzy nie reprezentują sobą absolutnie nic, ludzie, którzy nie mają czym się pochwalić, którzy nie mają żadnych ambicji, którzy nie mają wiedzy, umiejętności, oni też próbują jakoś zaistnieć. Też chcą zdobyć szacunek rówieśników, też chcą być za coś podziwiani. I to jest właśnie zepsucie obecnej ery internetu, że młodzi ludzie masowo są żądni fejmu. No bo po co coś takiego nagrywać i udostępniać w sieci? Niektórzy młodzi ludzie robiąc takie rzeczy pochodzą teoretycznie z dobrych domów, a inni byli wychowywani przez tablet zamiast rodziców, albo przez rodziców, ale na przykład patologicznych, albo w ogóle nie byli wychowywani przez nikogo, bo zostali zostawieni sami sobie. Tak czy siak, jeżeli młody człowiek jest w stanie zrobić coś takiego bez mrugnięcia okiem, to uważam, że bardzo cienka jest granica między znęcaniem się nad zwierzętami, a późniejszym znęcaniem się nad ludźmi w szkole albo na przykład w domu. Tyle, że nie tylko młodzi ludzie robią takie rzeczy. Rozpiętość wiekowa jest naprawdę bardzo szeroka. Sam kiedyś nagrywałem film pod tytułem Były senator PiS, człowiek czy bestia? O byłym polityku Prawa i Sprawiedliwości, ponad 60-letnim, który własnego psa przywiązał liną do samochodu i wlókł go po betonie. Policja nawet na jego posesji znalazła zwłoki tego psa. No i co? W kwietniu zeszłego roku został skazany na rok w zawieszeniu na 3 lata, ale w grudniu 2 miesiące temu Sąd Okręgowy w Gdańsku no już uchylił ten wyrok i skierował sprawę do ponownego rozpoznania. Przecież dopiero co mieliśmy też streamerkę, która przejechała psa, prowadząc samochód i robiąc jednocześnie stream do internetu.
A to wszystko jest tylko mały procent tego, co wiemy, co wyszło. Ile takich sytuacji nie wychodzi? I tutaj docieramy do sedna mojej wypowiedzi. Otóż uwaga, być może niektórych teraz zaskoczę, ale to nie jest tak, że jeżeli ty przypierdoliłeś psa na 1,5-metrowym łańcuchu do budy na najbliższych 13 lat, to wszystko jest okej, bo przecież ty go nie kopiesz. Jeżeli twój pies spędza życie na uwięzi, na 2 metrach kwadratowych, z błotem zamiast wody w misce, czy jest 40 stopni upału, czy 15 stopni mrozu, on tam jest. I ciebie to nie interesuje? To jesteś dokładnie po tych samych pieniądzach, co bohaterowie dzisiejszego materiału. Niczym się nie różnicie. To, że nie bijesz, nie znaczy, że się nie znęcasz. No chyba że dla ciebie to, co zobaczysz za chwilę, jest całkowicie w porządku. Jest 2023 rok, a ludzie dalej się zachowują w tym kraju jak w średniowieczu. Ja tego nie jestem w stanie zrozumieć, bo sam mam psa, jest ze mną prawie 9 lat i dla normalnych ludzi strata psa, kota, innego zwierzęcia to nie jest jak strata członka rodziny, to jest strata członka rodziny. To są ludzkie dramaty. Człowieku, to zwierzę jest z tobą każdego dnia, nie widzi poza tobą świata. Jest od ciebie całkowicie zależne. I nawet w tak skrajnych przypadkach, jak na filmiku przed chwilą, zwierzę, które jest absolutnie zaniedbane, które już prawdopodobnie dawno straciło nadzieję, dalej nie jest w stanie opanować radości, że ktoś przyszedł, że ktoś jest, że jakiś obcy człowiek zwrócił na nie uwagę. Przecież to jest po prostu coś niesamowitego. W Krakowie mamy pomnik psa Dżoka jako symbol psiej wierności. To jest taka nasza historia krakowska, bo w 90 roku właściciel tego psa razem z nim był w okolicach Ronda Grunwaldzkiego, ale niestety zmarł tam nagle na zawał serca. I ten pies, niezależnie od pogody, w roku 90 i 91 przez rok codziennie tam na niego czekał. Codziennie. Nie dawał się nikomu złapać, a ludzie z Krakowa chodzili go tam dokarmiać. A on ciągle wracał w to samo miejsce. Zwierzęta też czują i to nie jest zabawa. Uważam, że dla zwyroli, którzy robią takie rzeczy, nie powinno być żadnej taryfy ulgowej, żadnego szacunku, żadnej litości i żadnego dobrego słowa. I nie trafiają do mnie absolutnie żadne tłumaczenia, bo takiego zachowania nie da się usprawiedliwić. Uważam, że trzeba w jak największym stopniu ograniczać funkcjonowanie takich ludzi w społeczeństwie, ponieważ jeżeli będziemy udawali, że nic się nie stało, jak będziemy udawali, że tego nie zauważyliśmy, to pozwolimy im rozwinąć skrzydła. A wtedy to, co zrobią w przyszłości, będzie o kilka leveli wyżej.